Siema RC Świry, posłuchajcie, jak co roku zbieramy na remont naszego łódzkiego toru RC. Wybudowaliśmy go ponad 3 lata temu. Teraz będzie trzeci remont. Remontujemy, robimy nową ścieżkę, no i po prostu zbieramy na ten cel kasę, no nie? Ja już wpłaciłem, wielu kumpli wpłaciło, bo potrzebujemy wynająć koparko-ładowarkę, bobkaty, zagęszczarki, tego typu rzeczy. I ten tor jest u nas tu w Łodzi. On jest otwarty 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. No i robimy zrzutę. Mamy na zrzutce.pl konto. Każdy już nas tam z chłopaków coś wpłacił. Już zbieraliśmy 1200 zł, ale jeżeli wy bylibyście chętni nas wspomóc, oczywiście potem z tego toru możecie korzystać, nieważne skąd tam z Polski jesteście, bo to nie jest tor zamknięty. A jest, jak powiedziałem, 24 godziny otwarty na dobę, więc możecie nas wspomóc. A gdzie znajdziecie dane do zrzutki? Posłuchajcie, w moim bio znajdziecie link do... <laughs> Och, aż 55 punktów. Znajdziecie link do mojej grupy na Facebooku RC Świry i tam na samej górze w aktualnościach, czy tam jak to jest zakładka, jest przypięty link z całym filmem na YouTubie, który umieściłem z prośbą o zrzutę. Jeżeli jesteście w stanie nas wspomóc, jaką bądź kwotą, będziemy bardzo wdzięczni. Odwdzięczymy się oczywiście organizacją imprez jakichś na tym torze, pikników. To nie jest tor taki typowo, że da się zorganizować jakieś, powiedzmy, Mistrzostwa Polski, rundę czy typowe zawody, no bo do czegoś takiego jest potrzebny tor, gdzie jest stały dostęp wody, prądu itp. Itd. Są pewne obostrzenia, tak? Ale to jest taki tor rekreacyjny, każdy może przyjść, naprawdę tu wiele osób dzięki temu zaczęło RC. Dbamy o niego, mówię, remontujemy, organizujemy pikniki, drobne zawody poprzez to, że na przykład jakieś generatory wypożyczymy, coś, żeby można było zorganizować, tak? Także jeżeli macie ochotę, wspomóżcie nas, ja będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Jeszcze raz Wam powiem, link do grupy RC Świry znajdziecie w moim bio. Tam jest na samej górze przypięty film z całym opisem, też z linkiem do zrzutki.pl. No i co? Bardzo Wam dziękuję z góry. Sayonara, moje drogie robaczki.